<laughs> Jedziemy do Kanady. Chciałam pokazać, jak obładowany jest nasz Adrian, bo jesteśmy właśnie spakowani i ruszamy z Brooklynu w stronę Toronto. <laughs> No, mamy ciuchy, walizki, no ja nie wiem, czy nas wpuszczą do Flixbusa.
No jeszcze waliza.
Teraz tylko musimy się z tobołami przedostać do metra.
No i już czekamy na autobus, za chwilę odjeżdżamy, za 15 minut. Zobaczymy, jak nas Kanada przyjmie.
Zobaczymy. Może nie tak źle jak Stany. Chyba nie da się gorzej.
Oj, nie kracz, <laughs> nie kracz.
Tfu, tfu. <laughs> Jesteśmy w Kanadzie.
Toronto.
A. Taką drogą właśnie prowadzi nas Adrian. Postanowił wybrać alternatywną piechotę zamiast autobusu. Przynajmniej mamy jakieś widoczki. Chyba znaleźliśmy już swój samochód. No, chyba to on. Kluczyki miały być, znaczy drzwi miały być otwarte, kluczyki gdzieś w środku, więc robimy fotki, bo tak chciał właściciel i lecimy. No i pakowanko. No super, walizki zajmują cały bagażnik.
No.
Fantastycznie. <laughs>
Będziemy.
Siedzimy w samochodzie.
Zaraz będziemy ruszać.
Tak, tylko mamy jeden problem, mianowicie brak internetu totalny. Jedyną naszą wskazówką jakąkolwiek jest tak naprawdę mapa Google'a, która gdzieś tam działa plus minus, no ale tak bez internetu, więc nawet bez GPS-a jedziemy, więc próbujemy.
Driving that way anyway. And I think it's less about really how they come. It's
No, co powiesz, Edison?
Jestem zaskoczony, jak fajnie, jak elegancko wyglądają tutaj te przystanki na trasie.
No, to prawda, bardzo ładnie, bo właśnie się zatrzymaliśmy, kupiliśmy sobie po kawce, dużej kawce.
Typowo kanadyjskiej kawce.
Znaczy po prostu ma liścia klonu.
Wszędzie liście klonu.
<laughs> No. I jedziemy. Jedziemy szukać Walmartu do Woodstocku, czy jakkolwiek się to wymawia.
Jedziemy na Woodstock!
<laughs> A później będziemy myśleć, czy zostajemy na noc w Kanadzie, czy jedziemy już na granicę. Zobaczymy.
Kanada jest tańsza, więc ja bym tu został już do końca.
No, chociaż na jedną noc. Nawet w jakimś małym bidówku.
Przed nami 54 dni jeżdżenia samochodem.
Jej!
Robiliśmy właśnie zakupy w Walmarcie. Znaczy robimy, jesteśmy w trakcie. Mamy od cholery rzeczy i ajajajajaj. Nie wiem.
I czekamy już na prom po stronie kanadyjskiej, który zawiezie nas prosto do USA. I po drugiej stronie będzie dopiero kontrola graniczna, także zobaczymy, czy wszystko tam przebiegnie pomyślnie. A w tym czasie Klaudia robi kanapeczki. No my mamy czekanko.
Ty możesz gadać, nie?
Promik, o i uśmiech, you are on camera.
Tak właśnie nas pan wprowadził. No szybko. Tutaj generalnie jesteśmy dwa samochody tylko, więc chyba we dwa pojedziemy.
Nie jest to zbyt uczęszczane przejście graniczne ewidentnie.
Ale cały czas jeździ, no jednak.
No tak, ze strony amerykańskiej chyba z 6 samochodów przejechało. Nie wiem, jak one się tu pomieściły.
No co widzisz? Tylko dwa. O.
Taki malutki prom. Malusieńki.
Może raczej. O, my już płyniemy. A.
Mhm.
Zobaczyłam, że odjeżdża ten. No, lecimy.
Płyniemy.
<clears throat> Udało się, wpuścili nas na granicę, nie było problemów, spokojnie, już jedziemy dalej. Jest okej, jest okej, jest okej. Jesteśmy znowu w USA. Teraz tylko dojechać do Detroit i nie zostać tam okradzionym.
Mhm.
Wzięliśmy sobie właśnie polowy prysznic, bo jak się okazało, nie jest tak łatwo znaleźć jakiekolwiek prysznice. A w ogóle to spaliśmy w samochodzie.
W Kanadzie, pod Walmartem.
Bo tak, no tam niby koleś tak mówił, że nie, nie bardzo, ale tam parę samochodów spało, ja nie mogłam spać całą noc, bo spaliśmy przy...
I kilka kamperów tam było też.
No, więc tam poszliśmy spać. A było strasznie niewygodnie.
No i nie.
Musimy kupić jakiś materac czy coś, bo ja tak to długo nie wytrzymam.
No i jakoś nauczyć się znajdywać miejsca z no, darmowe kempingi na namioty. O.
No i prysznicy, cokolwiek, bo jest tak ciężko znaleźć. No naprawdę, teraz jak od Kanady żeśmy jechali właściwie od Londynu, czy tam od Woodstocku jechaliśmy, to praktycznie nic nie znaleźliśmy. Dopiero tutaj jakiś pareczek, jesteśmy w parku, po prostu jest jakaś łazienka publiczna i w umywalkach umyliśmy włosy, no.
Ale no przynajmniej trochę świeżej jest.
No jest troszkę.
<laughs> Już było strasznie.
A jak patrzyliśmy właśnie, gdzie można się umyć, to poza kampingami płatnymi jest jeszcze stacja benzynowa, nie pamiętam teraz jej nazwy, tylko że tam była napisana cena od 7 do 15 dolarów, więc to strasznie dużo za umycie się.
No to prysznic. No. No, biorąc pod uwagę, że na przykład za $80 możemy na spokojnie znaleźć sobie nocleg dla dwóch osób, gdzie na pewno będzie prysznic, więc lepiej wtedy dopłacić $50 za dodatkową nockę.
No, albo właśnie jakieś płatne kempingi same, no to też będzie jeszcze tańsze według mnie.
No. Jeszcze jakieś jezioro, cokolwiek, nie? Z wodą. Ale tak, jesteśmy już w USA i zmierzamy właśnie do Detroit.
Zobaczyć hardkorowy Lombard.
No.
Dobra.
W takim po prostu pareczku się zatrzymaliśmy tutaj. I tam są toalety. Takie dosłownie toalety z samym prysznicem. A tfu, bez prysznica, z samą umywalką.
Stare, ale właśnie tutaj stare auta po prostu wyglądają w ten sposób. To są stare amerykańskie.
Przed nami pierwsza próba tankowania samochodów w Stanach. Zobaczymy, jak to będzie.
Oh boy.
Włóż kartę.
Na debit. Debetową. Okej.
Dobra, wyciągamy pistolet.
I klikamy regulara. Tylko i ile teraz tego chcemy, tak? Nie, już możemy. Już możemy tankować chyba. To na razie.
W ogóle strasznie dziwna akcja, bo na początku się płaci, a potem się tankuje, ale nawet nie wie, za ile zatankuje. Po prostu jakoś magicznie później mi pobiera tą kasę z karty.
Jeszcze zobaczymy jak na innych stacjach, bo teraz jesteśmy na BP i tutaj chyba jest to w miarę rozwinięte.
I w ogóle, co ciekawe, to to, że Revoluta w ogóle nie przyjęło.
Od razu odrzuca, no.
Od razu odrzuciło Revoluta, a moją wizę normalnie przyjmuje wszędzie, debetową kartę. I właśnie Revoluta w większości miejscach, jak już coś się dzieje, to nie przyjmuje, tylko normalnie debetową, więc no, nie wiem, chyba z tym Revolutem to trochę ściema.
Tak, tak. Tylko trzeba zaznaczyć, że pomimo tego, że to jest karta debetowa, to za każdym razem zaznaczamy, że to jest kredytowa, bo inaczej nie działa.
Tak, po prostu trzeba udawać, że to jest karta kredytowa. Nie wiem, nie wiem.
Tego triku nauczyliśmy się pierwszego dnia w Nowym Jorku.
Tak, taki pan nas nauczył. Ale nie, to jakaś ściema chyba z tym Revolutem, że trzeba go mieć. Coś mi tutaj nie pasi, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Wszystko wygląda tak jak w Polsce, jak się jedzie. W ogóle nie ma żadnej różnicy, czy byście jechali autostradą w Polsce, czy tutaj.
No, tak sobie tam mija droga. Tak samo jakbyśmy jechali, nie wiem, nad morze, do Krakowa. Ja zawsze mijam te same drzewa na bank.
Nikt po prostu Adrianowi nie powiedział, że wszędzie są drzewa i asfalt.
Właśnie tutaj... A, nieważne już. W Stanach tutaj nigdzie nie ma chodników. Gdziekolwiek byśmy się nie zatrzymali, poza wielkimi miastami oczywiście, to nie ma jak chodzić. Trzeba biec przez ulicę, żeby pójść na drugą stronę.
Kompletnie. Naprawdę, tutaj tylko ludzie poruszają się samochodami, niczym innym. Nawet żeby przejść z jednego sklepu do drugiego, który jest za nami, musimy przebiegać przez ulicę bez pasów i bez chodnika, bo nikt tutaj nie postawił chodnika. W ogóle nie wiem, czy widzicie, ale tam ta pani właśnie jedzie sobie samochodem. <laughs> Znaczy stoi. I samochód jest po prostu taki, który u nas kompletnie nie byłby dopuszczony do ruchu. Kompletnie. Jechaliśmy właśnie do Parku Narodowego, a generalnie tutaj jest jakby możliwość kempingowania, możliwość wjechania samochodem. My, że powiedzieliśmy, że nie rozstawiamy namiotu, tylko śpimy w samochodzie, to powiedziała, że spoko, że tam $10 żeśmy zapłacili za samochód tak naprawdę, bo to się nie płaci za osobę, tylko za samochód. Więc jedziemy zobaczyć okolice.
Podobno teraz jedziemy na plażę.
Tak, jedziemy na plażę właśnie. Tak. No, plaża jest prześliczna. Wygląda generalnie jak u nas nad morzem, plaże, po prostu.
No, ja się zdecydowanie czuję tak, jakbym był nad morzem. Nie widać brzegu, widać mega długą linię brzegową naszą i całą piaszczystą, więc naprawdę jest super.
No.
Plus woda jest cieplejsza i nie jest taka słona.
No i za nami są wydmy, więc też piękne widoczki, naprawdę. No i ładna pogoda nam się trafiła.
Tak.
No, właśnie sobie zrobiliśmy obiadek. <laughs> Tak, na naszej kuchence.
Na naszej kuchence.
Tutaj bardzo proszę, zupka chińska. Siedzimy właśnie w tym pareczku jeszcze. Zaraz ruszamy dalej w drogę. W ogóle chcieliśmy zwrócić mocną uwagę na to, że tutaj wszystko ma swoje drive-thru. W sensie do każdego sklepu możecie podjechać samochodem. Kompletnie i to jest tak niepoważne. Tu przykładowo macie kiosk z papierosami. Z drive-thru. Czajcie to?
No nie.
Kolejna noc na walmartskim parkingu za nami. Było dużo lepiej niż poprzednio. I aktualnie jesteśmy na drodze szukania noclegu w Chicago. Normalnego, z prysznicem, żeby w końcu się umyć, bo już jest ciężko.
Tak, potrzebujemy tego.